Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest e, całka nieoznaczona, liczona metodą przez czesci. E, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania, tablicę ze wzorami na całki i jeżeli nie pamiętacie, to także na pochodne. I rozpoczynamy. Na tablicy mamy przedstawioną e, całkę, która jest całką nieoznaczoną e, i składa się ona z następujących funkcji. Na początku mamy funkcję pierwiastek z x jako jedną razy i druga funkcja w całości to jest logarytm naturalny z x podniesiony do potęgi trzeciej. I nie będziemy absolutnie traktować rozdzielnie logarytmu i potęgi, to jest jako jedna funkcja w całości. No i cóż, powiedzieliśmy, że będziemy liczyć tę całkę metodą przez czesci, więc spróbujmy tutaj ustalić, e, gdzie co wrzucimy. Wiemy, że w metodzie przez czesci mamy dwie funkcje. Mamy funkcję u, z której liczymy pochodną, i mamy funkcję dv, z której liczymy całkę. I tak, e, zważywszy na to, e, że logarytm naturalny, e, czy to podniesiony do potęgi trzeciej, czy też jako sam logarytm naturalny, nie ma całki, ponieważ gdyby była, to prawdopodobnie łatwiej by nam było policzyć to, to zadanie, musimy zawsze wrzucić logarytm za funkcję u. Czyli wrzucamy tutaj funkcja u, to będzie logarytm naturalny z x podniesiony do potęgi trzeciej. Pozostaje więc dla funkcji dv pierwiastek z x. I teraz, moi drodzy, liczymy pochodną, czyli naszą, nasze du, i to się równa. Ta pochodna będzie pochodną złożoną, ponieważ yy, we wzorach mamy wzór na logarytm naturalny, na pochodną z logarytmu, ale nie mamy na pochodną z logarytmu do trzeciej. No więc znajdujemy na początek funkcję zewnętrzną, e, czyli tym, tą funkcją będzie potęga, czyli na początku liczymy pochodną z potęgi, czyli to będzie trzy razy logarytm naturalny z x, potęga spada o jeden, czyli do drugiej, razy pochodna funkcji wewnętrznej, czyli pochodna z logarytmu, czyli to będzie jeden przez x dx. I tutaj, moi drodzy, całka z funkcji dv, z pierwiastka z x. E, tu możecie wykorzystać e, wzory na potęgi. Zamieniamy pierwiastek na potęgę wymierną, czyli x do jednej drugiej. I jak policzymy całkę z x do jednej drugiej, to po przekształceniach otrzymamy dwie trzecie razy x do trzech drugich. Czyli tak wygląda nasze du i tak wygląda nasze v. Wszystkie możliwe tutaj działania możecie rozpisywać sobie gdzieś na kartce obok, jeżeli nie pamiętacie. E, poprzypominać sobie to wszystko, bo tutaj Będzie nam potrzebne. I teraz wzór, czyli mamy u razy v, czyli przepiszemy sobie tutaj v na początek, czyli będzie dwadzieścia trzy x do trzech drugich razy logarytm naturalny z x do trzeciej minus całka z v razy du, czyli całka z v, czyli dwie trzecie x do trzech drugich razy du, czyli razy trzy logarytm naturalny z x do kwadratu razy jeden przez x dx. Zmieściło nam się to. No i teraz, moi drodzy, zanim e, rozpoczniemy e, pracę nad drugą całką, która nam tutaj powstała, bo pamiętamy, że kończymy liczyć zadanie w momencie, kiedy znika, w momencie, kiedy znika nam znak ostatniej całki, wtedy dopiero dopisujemy plus c, to chciałabym, żebyśmy te stałe pod całką jakoś uporządkowali, czyli tak, wyrażenie na początku przepisujemy, czyli dwie trzecie x do trzech drugich razy logarytm naturalny x do trzeciej minus. I tutaj mamy tak, dwie trzecie razy trzy to będzie dwa, które wyłączam przed całkę i pod całką zostaje. Zobaczcie, tutaj mamy x trzy drugie, a tu jest jeden przez x. Gdybym pomnożyła, to bym miała x do trzech drugich przez x. I tu mogę wykorzystać kolejne wzory na potęgi, mianowicie związane z potęgą ilorazu, e, z ilorazem potęg, przepraszam, o tych samych podstawach, czyli mogę wówczas odjąć potęgi, czyli ten x tutaj w mianowniku jest do pierwszej, czyli to będą trzy drugie minus jeden, czyli ostatecznie zostanie mi x do jednej drugiej razy logarytm naturalny x do kwadratu dx. No więc już nie wygląda tak strasznie, ale muszę się pozbyć tej całki i tu ponownie metoda przez części, czyli znowu pojawia się moje u oraz dv i ponownie za u wstawiam e, logarytm naturalny z x do kwadratu i to jest jakby po pierwsze dlatego, że nie mam całki z logarytmu, po drugie, jeżeli zdecydowałam się już na początku, że za u wstawiam logarytm, to teraz muszę tym ciągiem myślowym iść, bo pamiętamy, że jeżeli kilkakrotnie stosujemy tę samą metodę, zwłaszcza metodę przez części, to tutaj musimy zachować pewien schemat. I za dv nadal x do jednej drugiej, yy, to samo co pierwiastek z x, czyli pochodna, czyli du, znowu pochodna złożona, czyli na początek pochodna z potęgi, czyli to będą dwa, logarytm naturalny z x do pierwszej, czego już nie będę zapisywać, razy pochodna funkcji wewnętrznej, przepraszam, czyli jeden przez x dx. No a nasza całka będzie taka sama, czyli to będą dwie trzecie x do trzech drugich. No i zamykamy i teraz tak, pamiętajcie o przepisywaniu tego początku, który nie ma całki, bo często się zdarza, że gubimy go gdzieś. I teraz tak, przepisujemy nasz początek be-, bez całki, czyli dwie trzecie x do trzech drugich razy logarytm naturalny z x do trzeciej minus, się przeniesiemy tutaj, dwa, otwieramy nawias kwadratowy i idziemy naszym wzorem, czyli u razy v, czyli to będą dwie trzecie x do trzech drugich razy logarytm naturalny z x do kwadratu minus całka z v razy du, czyli dwie trzecie x do trzech drugich razy dwa logarytm naturalny z x razy jeden przez x dx. I zamykamy nawias. I ponownie chcemy uporządkować znaki, nawiasy i stałe, które tutaj nam powstały, czyli nasz początek przepisujemy, mamy dwie trzecie x do trzech drugich razy logarytm naturalny z x do trzeciej minus dwa razy dwie trzecie to będą cztery trzecie x do trzech drugich razy logarytm naturalny x do kwadratu minus i minus da mi plus. I tu mam tak, dwie trzecie razy dwa to będą cztery trzecie i razy dwa to będzie osiem trzecich całka. E, I tutaj znowu x do trzech drugich przez x, znowu możemy z, z użyciem wzorów na potęgi, trzy drugie minus jeden to będzie x do jednej drugiej razy logarytm naturalny z x dx. No i została nam całka ponownie, czyli nadal jeszcze nie pozbyliśmy się ostatecznego znaku całki. Znowu do tej całki musimy zastosować metodę przez czesci, ale jak widzicie, spada potęga naszego logarytmu, co jest dla nas znakiem, że idziemy w dobrym kierunku, bo gdyby okazywało się, że wasze, wasz wybór metody powodowałby jakiś wzrost potęgi, no to y, często zdarza się, że po prostu byśmy się zaplątali i doszli do y, coraz bardziej skomplikowanej całki. I teraz tak, czyli znowu tutaj wstawiamy logarytm naturalny z x, a tu wstawiamy x do jednej drugiej. Wówczas pochodna z logarytmu, tu już mamy pochodną prostą, jeden przez x dx, no i całka ponownie <clears throat> dwie trzecie x do trzech drugich. No i przepisujemy to, co całki nie ma. Nie gubimy tego, czyli to będzie tak, dwie trzecie x do trzech drugich razy logarytm naturalny z x do trzeciej minus cztery trzecie x do trzech drugich razy logarytm naturalny x kwadrat, dodać osiem trzecich, otwieramy nawias i mamy tak, u razy v, czyli dwie trzecie x do trzech drugich razy logarytm naturalny z x minus całka z v razy du.
Czyli dwie trzecie x do trzech drugich razy jeden przez x dx i tu nawias zamykamy. I teraz porządkujemy stałe e, znaki, nawiasy, czyli ten początek w dalszym ciągu przepisujemy. Już niedaleko koniec, więc e, przepisywania, przepisywanie się skończy. E, minus cztery trzecie x do trzech drugich razy logarytm naturalny z x do kwadratu i tu mamy dodać osiem drugich razy dwie trzecie to będzie szesnaście dziewiątych x do trzech drugich razy logarytm naturalny z x plus i minus daje minus i tutaj mamy tak osiem trzecich razy dwie trzecie e, to będzie szesnaście dziewiątych i teraz uwaga, zrobimy coś tutaj o jeden krok więcej, żeby już nie przepisywać kolejnej linijki, bo zobaczcie, tu mamy trzy drugie znowu minus jeden, czyli będzie yy, całka z x do jednej drugiej, czyli cały czas tę całkę, którą liczyliśmy wcześniej jako D V, czyli będziemy mogli wpisać w miejsce tej całki już wynik i to zrobimy, czyli to będzie tak, osiem trzecich razy dwie trzecie, które było pod całką i razy dwie trzecie, które wyjdzie z wyniku całki. Jeżeli tego nie widzimy, to możemy po kolei wszystko zrobić i jeszcze jedną linijkę przepiszcie tutaj. My to tutaj zrobimy troszeczkę szybciej, czyli tak, osiem trzecich razy dwie trzecie to jest szesnaście dziewiątych i razy dwie trzecie to będą trzydzieści dwie, e, trzydzieści dwie dwudzieste siódme e, razy, <clears throat> przepraszam, x do trzech drugich i w momencie, kiedy pozbyliśmy się znaku ostatniej całki, możemy zapisać plus c. I tak wygląda wynik, ostateczna postać naszej całki. Jak widzicie, to już jest kolejny podobny przykład, kiedy pojawia się logarytm do pełnej potęgi. No i cała idea jest taka, żeby jakby obniżać te potęgi logarytmu, aż dojdziemy do momentu, kiedy pod całką nie będzie żadnego logarytmu i wtedy z podstawowych wzorów możemy tę całkę policzyć. Ale ciekawym faktem jest też to, że cały czas w naszym D V pojawia się x do jednej drugiej, czyli ta całka, powtarzalność tej całki też tutaj robi swoje. To jest koniec naszego zadania. Ja zapraszam Was do innych całek, innych zadań z całkami, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.